Dzień dobry Państwu. To Wolne Sądy po wakacjach spod budynku Sądu Najwyższego. Wakacje minęły, chociaż jeżeli chodzi o praworządność, to wakacji nie było. Bardzo wiele się działo, bardzo wiele się działo na linii Unia Europejska, praworządność polska. Wiele działo się też w budynku, który za nami, czyli w Sądzie Najwyższym, gdzie urzęduje Izba Dyscyplinarna. Izba Dyscyplinarna wakacji nie miała.
Izba Dyscyplinarna wakacji nie miała i wakacji nie ma. Wczoraj, proszę Państwa, pani Bednarek orzekała w cudzysłowie w tym budynku w ramach tejże Izby Dyscyplinarnej nielegalnej. Pomimo tego, że jak pamiętamy, w lipcu wydane zostały trzy bardzo istotne orzeczenia europejskich trybunałów. Po pierwsze, zabezpieczenie Trybunału Sprawiedliwości wydane w sprawie przeciwnaruszeniowej wytoczonej przez Komisję Europejską dotyczącym ustawy kagańcowej, tej ustawy, która zabraniała sędziom stosowania wprost prawa unijnego, zabraniała sędziom weryfikacji statusu sędziów powołanych przez neo-KRS. No i w końcu to zabezpieczenie też dotyczyło Izby Dyscyplinarnej. Wprost powiedziane zostało, nie wolno tej Izbie dalej wykonywać jakichkolwiek funkcji, a także należy zawiesić skutki już dokonanych czy już podjętych decyzji przez Izbę Dyscyplinarną.
To zawieszenie miało szczególne znaczenie w sprawach, tak zwanych sprawach immunitetowych sędziów, czyli sprawach, w których sąd decyduje o tym, czy uchylić immunitet sędziemu i pozwolić na to, żeby odpowiadał karnie za przestępstwo, które popełnił. Przypomnijmy bowiem, że wcześniej Trybunał wydał zabezpieczenie w kwietniu ubiegłego roku, natomiast ono zostało podobne, natomiast zostało ono zinterpretowane przez Izbę Dyscyplinarną w ten sposób, że dotyczy wyłącznie spraw dyscyplinarnych. I rzeczywiście na jakiś czas Izba Dyscyplinarna przestała rozpoznawać sprawy dyscyplinarne wobec sędziów, natomiast wtedy zajęła się sprawami immunitetowymi. Tym razem Trybunał podkreślił, że szczególnie chodzi właśnie o te sprawy, które dotyczą immunitetów sędziów. Izba Dyscyplinarna nie może działać, kropka.
No ale jak wiemy, Izba Dyscyplinarna orzekła o odebraniu immunitetów, choć nielegalnie, to jednak orzekła o odebraniu immunitetów sędziemu Igorowi Tulei, zawiesiła w czynnościach sędziego Pawła Juszczyszyna, odebrała immunitet panu prezesowi Iwulskiemu. No i teraz zgodnie z tym zabezpieczeniem te wszystkie decyzje powinny być zawieszone, ci sędziowie powinni zostać przywróceni do orzekania, ale jak wiemy, prezesi sądów w Olsztynie, w Warszawie Nic nie zrobili w tym kierunku sędziowie Juszczyszyn, Tuleja nadal nie orzekają. W lipcu zostały wydane jeszcze dwa ważne orzeczenia. Wyrok Trybunału Sprawiedliwości, wyrok dotyczący całości nowego reżimu dyscyplinarnego. Ten wyrok ponownie podkreślił, że konstrukcja tego systemu dyscyplinarnego nie odpowiada kryteriom traktatowym, a Izba Dyscyplinarna nie jest sądem, nie jest organem, który cechuje niezawisłość i bezstronność. No i w końcu wyrok Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w sprawie Reczkowicz kontra Polska. Tam polska adwokatka Joanna Reczkowicz, która stawała przed tą Izbą Dyscyplinarną, złożyła skargę do ETPC, uznając, że Izba Dyscyplinarna nie daje jej jako obywatelce prawa do bezstronnego, niezawisłego sądu w rozumieniu konwencji. No i Trybunał Strasburski podzielił to zdanie, uznał, że Izba Dyscyplinarna sądem nie jest sądem bezstronnym, niezawisłym, ustanowionym uprzednio na mocy ustawy, czyli nie spełnia tego wymogu z artykułu 6 Europejskiej Konwencji Praw Człowieka.
Tymczasem takie orzeczenia po stronie polskiej kreują obowiązek ich zrealizowania. Zrealizowania na poziomie systemowym, to znaczy państwo musi odpowiedzieć na orzeczenie, czyli tak dostosować system prawny, żeby realizować ten standard, który został określony w każdym z tych orzeczeń. No i co się stało? No nie stało się nic. Adresatem takiego orzeczenia są wszystkie organy państwa, czyli zarówno pani Manowska, która pełni funkcję prezesa pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, uważa,
Albo przynajmniej tak jej się wydaje, że pewnie. Mhm.
Sejm i Senat, ale również prezesi sądów, w którym pracują i orzekają sędziowie zawieszeni.
No i rząd. Oczywiście i pan prezydent.
No i rząd. No a tymczasem niewiele się stało. Jeżeli chodzi o samą Izbę Dyscyplinarną, no to i Sąd Najwyższy, to pani Manowska wydała z siebie kilka sprzecznych komunikatów oraz zarządzeń. Realizację, wykonanie tego orzeczenia. Początkowo wstrzymała pracę, potem oddała tę decyzję panu Przesławskiemu, który kieruje Izbą, zatrzymała u siebie dokumenty.
No w naszej ocenie to tak naprawdę nie jest chęć realizacji tego.
No były to kilka sprzecznych orzeczeń, jak widać zupełnie zarządzeń, jak widać zupełnie nieskutecznych, ponieważ wczoraj, tak jak zaczęliśmy, wczoraj Izba Dyscyplinarna działała i wydała orzeczenie.
Choć tak naprawdę, proszę Państwa, odnośnie realizacji tych orzeczeń ostatnich trzech europejskich trybunałów, to mówi się głównie o Izbie Dyscyplinarnej, ale to nie jest istota problemu. To nie jest istota całości destrukcji polskiego wymiaru sprawiedliwości, ponieważ tym grzechem pierworodnym nadal pozostaje, co podkreśliły trybunały w swoich orzeczeniach, Nowa Krajowa Rada Sądownictwa, neo-KRS, która cały czas funkcjonuje, cały czas przedstawia kolejne kandydatury prezydentowi do powołania na stanowiska sędziowskie, do awansów sędziowskich. No i to jest ta neo-KRS, która również powołała członków Izby Dyscyplinarnej oraz pozostałe osoby powołane do Sądu Najwyższego w tej nielegalnej procedurze. Mówię nielegalnej, dlatego że zostało to stwierdzone zarówno przez europejskie trybunały, jak i przez polskie sądy, no i polski Sąd Najwyższy w końcu.
No, na wakacjach nie są również rzecznicy dyscyplinarni, którzy nadal podejmują działania i czynności wobec sędziów, na przykład takich, którzy wykonują orzeczenia TSUE.
Tak, no jest przykład wczorajszy. Pan sędzia Sądu Okręgowego Synakowicz, sędzia Sądu Okręgowego w Częstochowie, jako pierwszy wprost zastosował te orzeczenia europejskich trybunałów, o których mówimy.
Częstochowie.
Czyli powiedział, że uznał, że wyrok wydany w pierwszej instancji przez sędziego, przez osobę, która została powołana przez neo-KRS, jest wyrokiem wadliwym. Pan sędzia Synakowicz z Częstochowy orzekał jako sąd apelacyjny, oceniając apelację i oceniając zarzut podniesiony przez adwokata, że w pierwszej instancji orzekał po prostu nie sędzia. I przychylił się do tego. To jest bardzo istotny i doniosły wyrok, dlatego że w naszej ocenie takich wyroków będzie w Polsce zapewne coraz więcej. Zapewne również Sąd Najwyższy i ta 50 legalnych sędziów, którzy tutaj nadal obradują w Sądzie Najwyższym, również przychyli się do takiego stanowiska. I koniec końców, jak oceniamy to, to właśnie sądy będą tymi, które wykonają europejskie orzeczenia. Zarówno te z lipca, te trzy, ale też pamiętajmy, że to jest seria orzeczeń wydanych już od 2018 roku.
No na pewno orzeczeń nie wykonuje rząd polski, który wszedł tymczasem na hiperkolizyjny kurs z Unią Europejską. Po pierwsze, 16 sierpnia mijał termin na to, że rząd miał udzielić informacji Komisji Europejskiej na temat tego, w jaki sposób realizuje, wykonuje orzeczenia TSUE. Dowiedzieliśmy się wtedy, że reformy, tak zwane reformy, czyli deformy wymiaru sprawiedliwości będą kontynuowane.
Tak, i to był termin 16 sierpnia, który Komisja Europejska zapowiedziała, że w tym terminie oczekuje już wykonania wyroku i zabezpieczenia TSUE, a w przeciwnym razie wystąpi do Trybunału Sprawiedliwości o nałożenie sankcji na polski rząd, na Polskę, związanych z niewykonywaniem tego orzeczenia. Ten list, który został wysłany przez polski rząd do Komisji 16 sierpnia, jak wiemy jedynie z komunikatu prasowego Biura Prasowego Rządu, stanowi, że no tak naprawdę nie będziemy wykonywać my jako Polska tego wyroku, ponieważ obowiązuje tak zwany wyrok Trybunału Julii Przyłębskiej, który z kolei mówi, że Polska wykonywać zabezpieczeń Trybunału Sprawiedliwości nie musi, bo jest to niezgodne z konstytucją.
Nie musi.
Jest to kuriozum, no ale taką linię przyjmuje rząd, a z drugiej strony to, co mówiliśmy, pani Manowska próbuje w jakiś sposób pokazywać Unii Europejskiej, że te orzeczenia są wykonywane, jakkolwiek, tak jak mówiliśmy, to nie jest wykonywanie. Chowanie spraw do szuflady, nie przekazywanie ich do Izby Karnej, czyli do niezależnego sądu, to nie jest wykonywanie orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości. Sędziowie Tuleja, Juszczyszyn nadal nie mogą orzekać. To nie jest wykonywanie wyroków Trybunału Sprawiedliwości. Ustawa kagańcowa nadal obowiązuje, jak widzimy. Sędzia, który zakwestionował status wczoraj w Częstochowie, jest ścigany przez rzecznika Radzika, więc wyroki nie są wykonywane.
A wokanda Izby Dyscyplinarnej na wrzesień jest pełna i zaplanowana. A minister sprawiedliwości uważa, że jesteśmy na wojnie.
Właśnie, na wojnie hybrydowej wczoraj minister Ziobro tak powiedział. No, w naszej ocenie jest to absolutnie skandaliczne określenie, dlatego że minister sprawiedliwości, niezależnie od tego, co uważa, no to jednak jest ministrem sprawiedliwości w kraju członkowskim Unii Europejskiej, w którym obowiązuje europejski porządek prawny i obowiązek wykonywania wyroków, orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Tak nie jest.
Proszę Państwa, będziemy na bieżąco komentować to, co się dzieje. Od przyszłego tygodnia też wracamy z cotygodniowymi podcastami Wolnych Sądów i Radia TOK FM. Proszę, bądźcie z nami, zadawajcie pytania, komentujmy wspólnie, przyglądajmy się też rzeczywistości prawnej w Polsce.
Podcasty Na prawo patrz są dostępne na stronie i w aplikacji Radia Tok FM. Zachęcamy do słuchania i tych poprzednich, i tych, które od przyszłej środy co tydzień będziemy dla Państwa nagrywać i nadawać.
Bardzo dziękujemy i do zobaczenia.